Hej, mam na imię Iza. Witam na moim kanale artystyczno-kreatywnym. Dzisiaj opowiem, jak w łatwy sposób można zrobić kolorowankę dla dzieci z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Do tego będzie nam potrzebne konto na Midjourney i na Discordzie. O tym, jak zacząć z Midjourney, opowiadam w moim poprzednim filmie, do którego link znajdzie się w prawym górnym rogu. I teraz przejdziemy do generowania naszego obrazu, wpisując prompt, czyli ten opis tekstowy, na podstawie którego narzędzie będzie wiedziało, co w ogóle ma nam stworzyć. Zaczynamy od wpisywania znaku slash i y, słowa imagine. To pozwoli nam właśnie na wpisanie promptu. I teraz musimy tutaj wpisać kilka słów kluczowych, które określą, że to ma być właśnie taka, taki obraz w formie kolorowanki, czyli będą proste linie, kształty i będzie białe tło. Zaczynamy od tego, że wpisujemy sobie, że ma być to obraz czarno-biały i że ma być to strona do kolorowania dla dzieci. Stworzymy sobie może jakąś sowę, niewielka ilość detali w stylu takim kreskówkowym. Można nawet dopisać, żeby to był taki styl pixarowy. Wtedy może nam zrobić takie fajne oczy, na przykład duże. Mają być grube linie, białe tło. Teraz wpiszemy sobie pierwszy parametr. Będzie to parametr, który określa, czego ma nie być na obrazie, bo nie chcemy na przykład, żeby nam robił jakieś gradienty, cieniowania czy kolory. Chcemy, żeby to było po prostu, żeby ta grafika była czarno-biała. I parametry określa się z dwoma myślnikami na początku. I teraz wpisujemy parametr, który ma nazwę no i wpisujemy, żeby nam nie robił cieniowania, gradientu i koloru. I jeszcze dodamy drugi parametr, czyli zmienimy proporcję tego rysunku, bo domyślnie byłby to kwadrat, ale żeby to fajnie później na takiej kartce A cztery wyglądało, to możemy sobie właśnie określić proporcje.
I my damy tutaj proporcję, yy, czyli param-, użyjemy parametru A R, yy, damy proporcję dziewięć do jedenastu i zatwierdzamy Enterem. Zobaczymy, co nam ciekawego zaproponuje. Ok, już mamy cztery propozycje. Teraz sobie możemy powiększyć, klikając na, na, na tą grafikę i widzimy, co nam tutaj proponuje. No yy, właśnie, yy, napisaliśmy, żeby nie robił żadnych gradientów. Tutaj widać, że jakieś gradienty i cieniowania zrobił. To pokazuje też, jak to narzędzie jest niedoskonałe jeszcze, ale te dwie propozycje, no tam może troszkę mniej, ale ta, ta czwarta propozycja tutaj na dole jest całkiem ciekawa. Możemy sobie mm, zrobić nowe wersje mm, tego samego promptu, żeby zobaczyć, co innego nam jeszcze zaproponuje. Wystarczy tutaj kliknąć na te dwie strzałeczki i sprawdzimy, yy, sprawdzimy sobie, jakie inne grafiki nam wyrzuci. Może będzie to coś ciekawszego niż te, które się teraz pojawiły. Będziemy mieć większy wybór. Ok, już zakończył generowanie nowych wersji. I teraz sobie możemy zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj znowu widać, że jest troszkę tego cieniowania, ale całkiem fajnie wygląda na przykład ta druga sowa, ta pierwsza też. Jeszcze przyjrzyjmy się tej czwartej. Tutaj jest fajnie, bo są jakieś listki. Ale ta chyba jest taka prostsza. Albo ta sowa, taka dziewczynka trochę, też jest dość ciekawa. Jeżeli któraś z tych wersji nam się podoba i chcielibyśmy ją wykorzystać w naszej kolorowance, no to wtedy należy powiększyć ten wybrany obrazek. Ja chyba zdecyduję się na ten drugi obrazek tutaj.
czyli musimy kliknąć na U dwa, bo to numerowanie tutaj od U jeden do U cztery, U jako upscale, czyli powiększenie obrazka. U jeden jest to ten pierwszy obrazek w lewym górnym rogu, U dwa to jest w prawym górnym, U trzy w lewym dolnym i U cztery w prawym dolnym. Także jeżeli ja chcę ten obrazek w prawym górnym rogu powiększyć, muszę tutaj kliknąć na przycisk U dwa i teraz czekam i mam już powiększony mój obrazek. Teraz wystarczy, że kliknę prawym przyciskiem myszy, mogę go zapisać. Zapisuję i mam swój obrazek, ten właśnie z Midjourney, zapisany na dysku. Teraz sobie mogę tutaj na niego kliknąć i mogę sobie go wydrukować na drukarce, czy też najpierw w formie P D F-a, a potem na drukarce, jak to chcę. I w taki sposób właśnie możemy sobie stworzyć kolorowankę dla dzieci. Możemy tutaj w, w tym opisie tekstowym napisać, co tylko chcemy, w zależności od tego, czy to jest kolorowanka dla chłopca, dla dziewczynki. Możemy tutaj tworzyć różne postaci. Jeżeli chcesz sobie stworzyć inne postaci, czy też obiekty na takiej kolorowance, to wystarczy, że podmienisz tutaj albo ten opis, albo jeszcze możesz dodać jakieś inne słowa klucze. Możesz też zmienić styl tej kolorowanki i w taki sposób stworzysz własną indywidualną wersję. Na moim Gumroadzie udostępniłam do pobrania za darmo cztery strony do kolorowania, w tym jest ta sowa, którą dzisiaj w filmie wygenerowaliśmy i dodatkowo również jest prompt, który użyłam w Midjourney. Link do tej strony znajdzie się w opisie. I to już wszystko na dzisiaj. Życzę miłego czasu podczas kolorowania z dziećmi i do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku. Hej!